Kochani, dzisiaj mam taką piękną pogodę na dworze, dwadzieścia dwa stopni, a my postanowiliśmy się bawić dzisiaj w Pokemony w domu.
Tak, Pokemony. To może ja będę to otwierał powoli.
Tak?
Dzisiaj mamy taki blisterek o Team Up.
Tam. Ja też bym chciała otworzyć jednego. Aha, a tutaj mamy blisterki na wymianę. Ym, na trzy.
Ale super szybko poszło.
Trzy wymiany.
No, trzy, trzy takie dostaliśmy, trzy takie same, o.
Mamy. Tak?
Jak ktoś chce się wymienić, to proszę pisać w komentarzach, czy tam coś.
No.
No.
Otwierać?
Nie, tego nie.
Tego nie, no to patrzcie się. Zobaczcie sobie.
Tu kodzik mamy dla was.
Kodziki.
Kurczę, nie widać coś. Coś, coś. O, jest, o, dobra.
O, jest, jest. Ostrość. Baliśmy się już o ostrość.
Mniejsza z tym żetonem. Hmm. Pierwszą otworzymy paczkę sobie. Ja, ja raz i ty.
Dobra.
Dobra? Pierwszą paczkę otworzymy sobie ze Snorlaxem.
Mhm.
A taki krótki odcinek, szocik taki.
Nie może być też za, za długi.
No, mimo że on zielony kot to już jest beznadziejny.
Zielony kod jest beznadziejnym kodem.
Tak, bo to nie będzie słaba, rzadka karta, bo... O, kodzik, dobra.
Kodziki piszcie.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Jak chcecie kodziki.
I dobra. Jak zawsze energia.
Tancerka jakaś.
Trenerka.
Mhm.
Kabuto. Kolejna trenerka. Kosmok. O, Magikarp. Co my tu mamy? O, coś mi rozdzielczość nie spiernicza. O.
Co?
Zo, coś tam.
Żół.
No.
<laughs> Jakiś kot.
Mniejsza z tym. Szukamy rzadkie karty, tylko mnie interesują. Psyduck. Psy.
O, jest jakaś to jest rzadka karta.
O, ośmiornica przerośnięta. Holo i rzadka karta. Aloański egzekutor. Super.
A ty będziesz, ja otworzę, a ty sobie będziesz mówił o tych kartach, bo ja ich nie znam, dobra?
Dobra, teraz ty. No jak chcesz.
Tak, teraz ja otworzę.
Hmm?
<laughs>
Tutaj do kamery trochę.
Aha, no dobra. Serie Pokemonowa.
No, super.
Dobrze. I to trzeba jakoś liczyć, tak?
Tak, tak było. No.
Tak?
Mhm.
I to liczymy?
Kolejny zielony.
Tak, to jest kodzik. Jeden, trzy, cztery. I tutaj dajemy?
Cztery. Do przodu daj wszystko? Tak.
<laughs>
Dobra, daj. O.
Dobra, ja będę pokazywała.
Odwracamy. Śmierdzik energia.
Energia.
Kolejna ośmiornica. A tym razem nie alolańska. Kolejna trenerka.
Jakaś pani.
Ponyta. Mirap. Charmander. Fajnie.
Fajna?
Fajnie. Fajnie. O.
O.
P J w wersji horo. I rzadką kartą jest... O.
Nie, nie tego?
Hmm.
To, to, to nie mam na razie tych.
Lipa. Dobra, teraz blisterek z Ivysaurem. Też tutaj nic, nic ciekawego nie ma dzisiaj. Ale spójrzcie na to. Biały kodzik. Dobrze wróży. O. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Tak, bo są każdy kod jest innym kolorem, tak?
No, jak jest zielony, to jest coś słabiej, jak jest czarny, to większe prawdopodobieństwo na lepszą rzadką kartę.
Zielony.
Energia oczywiście.
Mhm.
Kangaskhan. To, to, to nie wiem nawet, jakieś takie dziwne. O, jakiś bokser. Hm. O, jakieś, kurde, niewyklute do końca to było. P J.
J.
Hmm, jakieś miecze, herosy, krosy. Noridan w wersji żeńskiej. Magikarp oczywiście.
Mm.
Mm, fajne. I rzadka karta.
Du, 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 du.
Ach, kurczę. Zoarak jakiś. Dobra, to dzięki. Zapraszamy na kolejny odcinek.
Dzięki.
Hej.